Z tego filmu dowiesz się o 10 ciekawostkach, czego nie wolno robić na terenie kolejowym. Niektóre z nich dla miłośników kolei mogą być oczywiste, ale w przypadku części nie do końca. Dla osób, które nie mają styczności na co dzień z koleją, ciekawostki te mogą być przydatne, a nawet zaskakujące. Film nie promuje nieodpowiedzialnych zachowań na torach, a ostrzega, żeby ich nie robić. Numer 1. Wychodzenie na konstrukcje kolejowe z siecią pod napięciem. Co jakiś czas pojawiają się informacje, że ktoś wyszedł na konstrukcję lub słup przy torach z siecią pod napięciem. Mogą być to osoby pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, choć nie zawsze. Zdarzały się sytuacje, że powodem wyjścia na słup była chęć kradzieży sieci trakcyjnej lub popisy przed znajomymi. W Polsce kolejowa sieć trakcyjna ma napięcie 3000 V, a wychodzenie na takie konstrukcje niemal zawsze kończy się śmiercią. Dlatego nigdy nie wychodź na słupy trakcyjne czy inne konstrukcje znajdujące się przy torach. Numer 2. Chodzenie po torach kolejowych. Chodzenie torami kolejowymi to nie najlepszy pomysł. Na materiale widzimy grupę młodych osób idących środkiem toru na czynnej linii kolejowej. Dopiero po użyciu przez maszynistę sygnału zeszli oni na bok i usiłowali się schować na czas przejazdu pociągu. Kierując się logiką, chodzący po linii dwutorowej najprawdopodobniej zakładają, że na kolei podobnie jak na drogach mamy ruch prawostronny. Zatem jeśli pójdą torem kolejowym, to tylko tym, na którym ewentualne spotkanie ich z pociągiem będzie w kierunku patrząc przed siebie. Jednak na kolei mogą zostać zaskoczeni, czego najprawdopodobniej nie wiedzą. Stosowaną praktyką jest unieruchamianie z różnych powodów technicznych jednego z torów, nawet na niedługi czas. W tej sytuacji osoba idąca środkiem torów może być zaskoczona wyłonieniem się pociągu za jej plecami. Co prawda ostrożny przechodzień może się rozglądać, ale co będzie, jeśli idzie akurat w miejscu łuku torowego, gdzie widoczność na szlak jest ograniczona, niekiedy nawet bardzo? Wyłaniający się pociąg w takiej sytuacji zbliży się do niego bardzo szybko. Nawet jeśli nic się nie stanie, po co denerwować maszynistę i wprawiać go w stres? Pomyślmy o innych, a nie tylko o sobie.
Numer 3. Przechodzenie przez tory w miejscach niedozwolonych. Przechodzenie przez tory w różnych miejscach niedozwolonych, czy na tak zwanych dzikich przejściach, gdzie wyraźnie widoczna jest wydeptana ścieżka, nie jest rozsądnym pomysłem. Wiele osób nie zastanawia się nad tym i często przechodzi przez tory, idąc do pracy, spacerując z psem, czy chcąc sobie skrócić drogę do celu. Tym bardziej, że wiele linii kolejowych biegnie po otwartym terenie i jest do nich łatwy dostęp. W ostatnich latach na sieci kolejowej PKP PLK doliczono się ponad 2600 dzikich przejść. Biorąc pod uwagę łączną długość linii kolejowych wynoszącą około 19 tysięcy kilometrów, otrzymujemy jedno przejście na około 7 km linii kolejowej. Rozmieszczenie dzikich przejść jest nierównomierne, a największe ich skupiska występują na tych odcinkach linii kolejowych, które stanowią bariery utrudniające poruszanie się w przestrzeni zurbanizowanej. Dzikie przejścia doskonale widać na zdjęciach satelitarnych. Położone są często w obszarach o dużych walorach rekreacyjnych, co przekłada się na wyższy ruch pieszych i rowerzystów. Numer 4. Zeskakiwanie z peronu i wchodzenie na sąsiedni. Zeskakiwanie z peronu, przechodzenie przez tory oraz wchodzenie na drugi peron to widok, z którym możemy się niekiedy spotkać. Często wynika to z chęci skrócenia sobie drogi i nie przechodzenia przez przejścia na przystanku czy dworcu. Jednak takie zachowanie nie jest bezpieczne i tym gorzej, jeśli peron znajduje się na łuku, gdzie mamy ograniczoną widoczność. Osoba przechodząca w ten sposób przez tory bagatelizuje pojawienie się pociągu, a nieporadne próby wejścia na sąsiedni peron, kiedy to sekundy decydują o zdążeniu, mogą skończyć się śmiercią. Dlatego nigdy nie skracaj sobie w ten sposób drogi. Numer 5. Rozkradanie elementów infrastruktury kolejowej. Rozkradanie, rozkręcanie i zarazem dewastacja elementów infrastruktury kolejowej, zarówno urządzeń sterowania ruchem kolejowym, jak i elementów sieci trakcyjnej, to bardzo duże ryzyko pojawienia się różnych zagrożeń w ruchu pociągów, o czym na ogół nie zdają sobie sprawy złodzieje działający dla zysku i nie przejmujący się konsekwencjami takich czynów. Rozkradanie elementów infrastruktury kolejowej już nieraz doprowadziło nie tylko do opóźnień pociągów czy sparaliżowania ruchu, ale bezpośrednio naraziło pasażerów i pracowników kolei na poważne zagrożenia. Zdarzały się przypadki, że podczas wycinania sieci trakcyjnej na skutek porażenia prądem czy nieszczęśliwego upadku życie tracili złodzieje.
Numer 6. Siedzenie lub leżenie na torach. Siedzenie lub leżenie na torach, aby zaimponować kolegom, popisać się przed nimi czy wzbudzić zainteresowanie internautów, to bardzo nieodpowiedzialne zachowanie. Nie ma praktycznie żadnych szans, aby w takiej sytuacji maszynista wyhamował pociąg. Leżąc na torach pod jadącym pociągiem, istnieje bardzo wysokie ryzyko utraty życia. Wystarczy, że w podwoziu będzie odstawał czy zwisał jakiś element. Dlatego nigdy nie należy robić takich rzeczy. Numer 7. Wjeżdżanie lub wchodzenie na przejazd przy zamkniętych rogatkach. Wchodzenie przechodniów i wjeżdżanie kierowców na przejazdy kolejowo-drogowe przy zamkniętych rogatkach jest często uchwycone przez monitoring. Kierowcy, którzy utknęli na przejeździe, na ogół nie wiedzą, co robić i w nerwach liczą, że uda się im jakoś wymanewrować, unikając katastrofy. W praktyce różnie to bywa. Kiedy znajdziesz się w takiej sytuacji, na nic nie czekaj i sforsuj rogatki. One celowo wykonane są z materiałów, które można łatwo pokonać. Kiedy zaś widzisz szybko zbliżający się pociąg, uciekaj. Drzwi boczne samochodu osobowego znajdują się mniej więcej na wysokości zderzaków pociągu, zatem kierowca nie ma dosłownie żadnej ochrony. Mimo wielu kampanii i ostrzeżeń na przejazdach kolejowo-drogowych wciąż dochodzi do różnych wypadków czy katastrof. Numer 8. Przenoszenie roweru przez tory. Niekiedy można spotkać się z sytuacją, że przechodzień przenosi rower, idąc przez tory. Ma to miejsce przeważnie na wspomnianych już dzikich przejściach, ale także w miejscach, w których do niedawna był zlikwidowany później przejazd kolejowo-drogowy. O ile przez tory w ogóle nie wolno przechodzić w miejscach do tego nieprzeznaczonych, to z rowerem tym bardziej. Przechodzień przenoszący rower może być rozkojarzony, a niosąc balast może nim gdzieś zahaczyć, czy krzywo stanąć na tłuczniu i się przewrócić. Dlatego nie przenoś roweru przez tory w żadnym innym miejscu oprócz legalnych przejść. Numer 9. Umieszczanie różnych przedmiotów na torach. Układanie różnych przedmiotów na torach to bardzo nieodpowiedzialne zachowanie, jakiego dopuszczają się przeważnie młode osoby. Ich celem jest sprawdzenie, jak zachowa się pociąg, rozjeżdżając na przykład kamienie. Układanie różnych przedmiotów na torach stwarza ogromne zagrożenie dla ruchu pociągów i może doprowadzić do ich wykolejenia. Takie działanie jest niebezpieczne i karalne oraz może skutkować poważnymi konsekwencjami prawnymi. Dlatego nigdy nie układaj żadnych przedmiotów na torach.
Numer 10. Przechodzenie między wagonami i pod nimi. Przechodzenie na skróty między wagonami czy pod nimi, by skrócić sobie drogę, jest skrajnie nieodpowiedzialne. Lepiej spóźnić się idąc do celu, niż stracić życie czy zostać kaleką. Podczas nagłego ruszenia pociągu człowiek stojący między wagonami może na skutek szarpnięcia spaść. Przechodząc zaś pod stojącym pociągiem, może zostać uderzony przez któryś z elementów podwozia wagonu. Dlatego nigdy nie skracaj sobie drogi, przechodząc między wagonami lub pod nimi. To już wszystko. Mam nadzieję, że materiał ten przypadł Ci do gustu. Jeżeli chcesz coś zasugerować w temacie topowej dychy, napisz na maila podanego w opisie tego filmu lub w komentarzu. Pozdrawiam wszystkich widzów i dziękuję za uwagę.